Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hero Zero PL14. Mamy kolejną środę. Jeszcze dwie środy regularnej serii i potem będzie przerwa. Dokładnie tak. Moi drodzy, co mogę powiedzieć? Gram na speed serwerze, kurde. I to mi się podoba. Niestety nie mogę wam pokazać, bo mi się nie chce znowuż zaklejać monet. A tych monet troszeczkę nałapałem. Pamiętajcie, że teraz jest poczwórny exp, więc pamiętajcie, teraz są poczwórne monety, więc no, monet się nasypało dość sporo. Mogę wam zdradzić jedynie tyle, że jeszcze nie skończyłem energii, a przez ostatnie 24 godziny zarobiłem 70 milionów monet, więc czy wydam pół miliona, czy 300 milionów i za ile wydam? No, tego się dowiecie już niedługo. Moi drodzy, informacje o monetach, jakie posiadam, mają oczywiście kto? No mają VIPy na moim serwerze Discord. Zapraszam, link w opisie na Discorda. Bo kurczę, nikt nie wchodzi. <laughs> Nie, no to jest smutne akurat. Moi drodzy, nie było za nie Project Żenady, tak jeszcze tylko wspomnę. Jak już ktoś może się interesować innymi seriami na tym kanale. Śmieszne. Jest to jeszcze w produkcji. No więc tak to na razie wygląda. To był taki malutki <laughs> urywek. Myślę, że jak najszybciej ten Project Żenada wyjdzie i uwaga, w takim razie w tym tygodniu będą dwa odcinki, troszeczkę przesunięte niż w zapowiedzianą niedzielę. Tym się nie przejmujcie. Wszystko będzie w swoim czasie, a na koniec, jeszcze na koniec następnego tygodnia będzie odcinek z wyciętych scen. Więc no, ja zapraszam was do oglądania, a teraz przejdźmy do Hero Zero, do naszego PL14. Ślady stóp szukam, nie mogę znaleźć niestety, bo nie mogę znaleźć, bo nie gram. <laughs> No to jest żałosne ogólnie, co tu się dzieje. Wbiłem cały poziom przez jakieś <laughs> 2 tygodnie. No gram na speed serwerze, a nie na 14. A na 14 w ogóle widzę, że sporo osób kurde nie gra. No zobaczcie to, gdzie ja jestem. Jestem 73, a nie grałem, nie wiem, z miesiąc, więc no nie spadłem zbyt dużo, bo jakieś 10 pozycji. Czy teoretycznie to jest dużo, bo to jest 30 tysięcy honoru, ale honor to wiecie, jak ktoś chce, to sobie nabija. Za to z poziomem nie spadłem, jestem 45 już. Niedługo te upragnione moje top 30, <laughs> niedługo, nigdy. Nie chce mi się w to grać, naprawdę, moi drodzy. To, że odcinki będą co 2 tygodnie, to tylko znaczy to, że po prostu nie mam ochoty w to klikać. To jest, kurde, nie wiem. Kryjówka nawet mi się nie chce już rozbudowywać, bo kurde nie mam z czego. Zobaczcie to, no minus 38, zmieniam mi co, no i nie mam nic. No to jest żałosne to. Ja tak samo tu biorę, o siła, nie chcę, inteligencja, wow.
Tak wygląda moja kryjówka obecnie. Co mogę powiedzieć? No, bida z nędzą, nie mam za co budować, bo surowców nie mam, bo to jest nierozbudowane, a że to jest nierozbudowane, to nie mam też jakby z kim walczyć, bo jestem, mając 18 atakobotów, mam, kurde, brak szans, żeby cokolwiek zrobić, bo gościu ma pozycję obronną. Ogólnie strasznie do tyłu jestem ze wszystkim i kurde, coraz bardziej jestem do tyłu. Ale jestem 81 w rankingu, więc jeszcze nie jest ze mną najgorzej. Jeszcze nie jest ze mną najgorzej. Rokon na expie nie towarzyszy 300 poziomów towarzyszy, gościu, wiesz, to jest chore. Ja mam ile punktów? O nie, zero. Tak? Nie mam je w ogóle. O, kto by się spodziewał. I mojej drużyny ale też nie ma. No. A aktywnie się dzieje na tym PL14, ja się schyliłem, nie wiem dlaczego i pewnie nie było mi przez pół filmu widać. Moi drodzy, ogólnie powiem wam, że nie mam teraz światła, tylko mam światło z okna, a to tylko i wyłącznie dlatego, że moje studio wygląda obecnie tak. To znaczy tam jest ogólnie dużo rzeczy. To jest fajna owca. Macie powiększenie teraz. No więc ogólnie tam jest pusto, a tam stało dużo rzeczy. Więc tak to światło wygląda. I co mogę powiedzieć o Hero Zero? Że mnie ta gra już po prostu znudziła. Nie będę kończył serii, bo myślę, że jeszcze mogę troszeczkę polecieć, jak już mam te konto. Nie chcę go tak, wiecie, oddawać. Te 600 oponek trzeba w końcu na coś wykorzystać. Na przykład na jakieś odnowienie seciku, bo jest on słaby, ale jak widzę Łotra, to ja go widzę po pół godziny i nie chce mi się. A myślę, że secik mógłbym, jakbym jakiegoś Łotra przyłapał może nawet, to mógłbym i ten secik zdobyć za niewielką ilość oponek, bo w końcu kto to by walczy o sety, no. Już wszyscy raczej te sety mają. No zobaczcie sobie takiego top 1, no już, no i <laughs> to jest śmieszne jakby. Jestem 125 tysięcy od typka, nie? Tutaj kolejny, a to jeszcze w ogóle jest pod tego, pod honor poproszę. O, minus 132 tysiące statystyk. Mogliby coś rozszerzyć te paski, bo widzę, że na 50 się kończy i... Ile masz inteligencji? Ja chcę zobaczyć ukryta, ja dostanę na łeb, nie? 83 koła? 70? 129. No, czyli w kombie dostałem <laughs> troszeczkę dużo. Ogólnie 700 monet mi z niego wyleciało, więc jeżeli ktoś by przez przypadek zakładał konto na PL14 i chciał dołączyć do tej wszechwspaniałej, martwej drużyny, ale nie takiej martwej, bo mamy trofki. Ostatnio nam ktoś próbował zabrać, więc już odzyskałem, jest 5 trofek. Akurat jeśli chodzi o trofki, to ja o trofki tutaj dbam. Nie ma, że boli. Mam specjalnego towarzysza.
Tu on jest. On jest taki na antypajacy. I ma robiącą pętę rozpieszczenie i lawinę. Więc jak ktoś chce, to kurde, <laughs> nas nie bije przecież. Tutaj. Proszę, jakiś atak mogę pokazać, bo w sumie nic więcej nie mam do pokazania. Dam sobie na siebie, bo mój bohater jest najlepszy. No i zobaczcie to, jak ten bałwan wjeżdża. Płetwa raz, no i nic to się... I płetwa dwa. No i na dwa hity. I tutaj kozacka walka też. Z całą drużyną walczę praktycznie, bo tam <laughs> było trzech bohaterów. Ja nie jakby śmieję się, bo te serwery stają się opustoszałe. Ale się taką ciekawostkę ostatnio zauważyłem. Pamiętaliście kiedyś, że jak był ranking na serwerach, to zawsze było tak po 5-6 drużyn, które walczyły ze sobą, a teraz jak sobie wejdźmy na ten, powiedzmy, PL22 na przykład, pójdźmy tam. I co my tu widzimy? Banda, Antidotum, banda, Antidotum, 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 Dark Angels, banda i Master Hero i banda, banda, Antidotum, no. No i tak cała topka się zmienia i tu dopiero jest South Park gdzieś na dole. I to jest smutne ogólnie, nie? Ale już na PL23 to jeszcze smutniej wygląda. Dzień dobry. Buenas before, o tu są trzy drużyny na krzyż i dopiero tu jakieś pojedyncze się pojawiają. O, muchomor, oni na speedzie też są. W ogóle mogę speed wybrać? Mogę speed zobaczyć, wow. Speed int 1. Wow, Plejata się postarała i zrobiła nam ranking. Gdzie to ja jestem? Pod honor to raczej mnie szybko nie znajdziemy. Pod poziom poproszę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dosięgamy do 55. pozycji. O, jakiś znajomy gracz. Sprawdźmy, któż to jest. Och, to jak! Kto by się tego spodziewał. Ale ten gościu ma po prostu kozak opis, nie? Lecę na luzie, w za ciasnej bluzie. Założyłem ciasne gacie i lecę dalej w temacie. Lecę na wietrze, w za ciasnym swetrze. Zakładam ciasne buty, w gotowości czekam okuty. <laughs> To był bardzo ambitny opis ogólnie. Dopisuję go co jakiś czas wieczorem, jak mi po prostu już... Nie wiem... Czemu mam niemiecki? Ej. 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 Co to jest w ogóle? Ej, dlaczego tu jest niemiecka flaga? Ej, mi się coś pomyliło ogólnie. <laughs> Nie, ej, plajata. Ej, no please, zobaczcie. <laughs> Dobra. Nie wnikam w to, co tu się dzieje, nie? Ale drużynkę mam fajną. Znaczy fajną, fajna. Aktywna i w ogóle. Średni poziom 314. Porównajmy sobie z PL14, który stoi od 2013 roku. Średni poziom 214. Ojejku. To jest smutne. To jest smutne, tak jak koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na Discorda, zapraszam na inne serie.
My widzimy się jeszcze za tydzień, w środę o godzinie 20. Trzymajcie się. Fajny motor. Trzymajcie się i żółwik.